Osoby niepełnosprawne ruchowo są wśród nas. Choć ich codzienność nieco różni się od naszej, <laughs> dobrze się w niej odnajdują. Pracują i studiują. Działają jako lekarze, prawnicy czy artyści. Podróżują po świecie i inspirują pokolenia, dokonując odkryć i prowadząc badania naukowe. Mimo pozornych ograniczeń czerpią z życia garściami. Nie wierzysz? To zobaczmy.
Nazywam się Ewa Hoffman. Na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej e, studiuję produkcję medialną na politologii. Na U M C S-ie, znaczy na spotkaniach e, osób niepełnosprawnych natrafiłam na, e, na fundację, która się nazywa Fuga Mundi. E, oni mnie tam wcielili w całą tą organizację i tam od paru lat jestem. E, prowadzą tam wiele, wiele różnych kursów, na, w których brałam udział i dzięki nim teraz pracuję. Takim stereotypem najważniejszym jest to, że osoba niepełnosprawna jest niepełnosprawna nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. To spotyka mnie wszędzie, wszędzie gdzie chodzę, na basen, do kina, do sklepu. Na lepsze można zmienić dużo rzeczy, mnóstwo. Od tego właśnie savoir-vivre'u do tego, żeby osoby niepełnosprawne były wcielane nie w życiu codziennym, tylko na przykład oglądamy serial i tam jest osoba niepełnosprawna. Moją pasją jest przede wszystkim muzyka jazzowa, a marzenia, marzenia, marzeniem jest na przykład posiadanie domku na wsi albo wyjechanie na Erasmus. Zmienić na lepsze można, można bardzo dużo, yy, począwszy od, od nieparkowania na miejscach dla osób niepełnosprawnych po, po, po nie, nie, niekorzystanie z wind dla osób niepełnosprawnych. Na początku, jak jeździłam na wózku, zaraz po, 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 po wylewie, to był tylko wózek. Ludzie na mnie patrzyli z taką litością. Teraz tego wózka nie ma, ja się nie przejmuję. Osoby niepełnosprawne nie zawsze używają wózka. Wózków mam wrażenie, że używa, używa mniejszy procent osób, które są niepełnosprawne fizycznie.
Nazywam się Anna Stefaniak i jestem studentką Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Studiuję prawo. Wybrałam ten kierunek, ponieważ lubię czytać, lubię naukę taką pamięciową, lubię przedmioty humanistyczne i lubię właśnie taką naukę opartą na czytaniu. Uważałam, że mam dobrą pamięć, lubiłam uczą, uczyć się czytając i wydawało mi się, że ten kierunek zapewni mi dobre możliwości pracy, że po tym kierunku jest dużo perspektyw zawodowych, także dostosowanych do mojej niepełnosprawności. Mam tu na myśli taką pracę siedzącą. Nie mówię o pracy zdalnej, tylko właśnie o, o takiej, w której ograniczona jest ruchliwość. Studia dały mi możliwość takiego usamodzielnienia się i to najbardziej mi się podoba, że mogę samodzielnie przemieszczać się i tak naprawdę studia pokazały mi, ile tak naprawdę mogę. Teraz już wiem, że sobie radzę, mieszkając, żyjąc zupełnie sama, w sensie bez rodziców i potrafię być niezależna. Moim zdaniem takim najczęstszym stereotypem, z którym ja się spotykam, jest postrzeganie osób z niepełnosprawnościami jako osób nadzwyczaj pokrzywdzonych i biednych, takich szarych myszek, które siedzą w domu, które są w świadomości niektórych ludzi, szczególnie starszych, ale nie tylko, tak pokrzywdzone, że nie mogą nawet wyjść gdzieś ze znajomymi, że, że, to, że tylko siedzą w domu. I takie politowanie się nad tymi osobami. A z drugiej strony wiele osób uważa osoby z niepełnosprawnościami jako nadzwyczaj silne, takie, które osiągają bardzo dużo i dla których takie czynności jak na przykład studiowanie, mieszkanie z dala od rodziny, to jest coś nadzwyczajnego, coś ponadprzeciętnego, jest coś, co jest wielkim wyczynem godnym wielkiej uwagi, a tak naprawdę czy studiowanie, czy mieszkanie w mieście z dala od rodziny, czy korzystanie z różnych form życia akademickiego i towarzyskiego jest tak naprawdę normalnością, czy to dla osoby z niepełnosprawnością ruchową, czy to dla osoby z niepełnosprawnością inną, na przykład wzroku czy słuchu, czy dla każdej osoby nie zmagającej się z niepełnosprawnością. Tak naprawdę te osoby mają takie same pragnienia i wykonują takie same czynności. Może w niektórych sytuacjach jest trudniej, ale każda osoba z niepełnosprawnością zazwyczaj wypracowała już sobie taki system czynności, dzięki którym sobie radzi w codzienności. Moim zdaniem najbardziej powinna zmienić się, powinna ciągle się zmieniać mentalność ludzka, bo to nie bariery architektoniczne są największą przeszkodą, bo je można zniwelować, a jeżeli nie można, to można sobie jakoś z nimi poradzić. A największe problemy moim zdaniem są w świadomości ludzkiej, ponieważ wiele osób obawia się niepełnosprawności. Wydaje mi się, że nie jest oswojona z tym tematem i często ludzie boją się, że coś źle powiedzą, jakoś źle pomogą osobie z niepełnosprawnością, zrobią coś nie tak, albo tak naprawdę mają obraz niepełnosprawności zły.
A teraz runda pytań i odpowiedzi. Poszerzamy horyzonty, obalamy stereotypy. Hej! <laughs> Może na początek zapytam ciebie, jak się czujesz tutaj z nami?
Dobrze, dobrze.
Fajnie, świetnie, naprawdę jestem w dobrym, w dobrym nastroju mimo deszczowej, pochmurnej pogody.
Czy się dobrze czuję? Oczywiście, no, <laughs> zawsze dobrze się lepiej czuć.
Swoją drogą, czy to pytanie według ciebie jest ważne?
Jest, aczkolwiek dobre i ważne jest wtedy, kiedy to jest zadane naturalnie.
E, bardzo ważne. Bardzo. Każdy powinien czuć się swobodnie tam, gdzie, gdzie, gdzie jest zapytany o to.
Jakie ograniczenia dotykają relacji międzypokoleniowej i jak je pokonywać?
No, głównie są to ograniczenia fizyczne. Młodzi są młodsi, sprawniejsi, starsi są starsi i niestety fizycznie odstajemy. Czasami mentalnie troszkę więcej wiemy.
Jakie pytanie ludzie zadają ci najczęściej? Pytają tak bezpośrednio, co się stało, czy raczej boją się być bezpośredni?
Znaczy teraz mniej ludzi się pyta, więc na pewno dużo więcej ludzi się pytało, kiedy byłam na wózku. Mówili najgorsze, że pewnie chodzić nie będę mogła i tak dalej, i tak dalej. A ja tu chodzę.
Co oznacza być seniorem i czego senior oczekuje od studentów?
No, co znaczy być seniorem? To znaczy mieć swoje lata, mieć pewne doświadczenia, a studenci, no studenci najczęściej to są nasze dzieci, więc myślimy bardzo dużo, bardzo często i pozytywnie. Ja pracuję na naszej uczelni, na U M C S-ie, więc studenci są też moimi no, podopiecznymi w jakimś sensie.
Okej, dziękuję. A opowiesz mi najzabawniejszą historię swojego życia?
Najzabawniejsze sytuacje w życiu są oczywiście, ja jestem <laughs> najzabawniejszą sytuacją w życiu.
Ja myślę, że takie związane z pracą, może tak generalnie.
Zawsze się śmieję ze, z jakichś swoich nie, niepowodzeń. Często się wywracam, więc z tego się też śmieję.
<laughs> Okej, to powiedz, skąd pomysł na studia? Czy jest coś, co dzięki temu zyskałaś? Czym się teraz zajmujesz?
To było dla mnie takie naturalne, taka naturalna kolej rzeczy. Po liceum się idzie na studia, no i chciałam zdobyć wykształcenie.
To nie był mój pomysł, bo ja przed moim wylewem w ogóle nawet nie myślałam o tym, że będę <laughs> kiedyś studentką.
Chciałam zasmakować życia w mieście, poznać znajomych, przede wszystkim wykształcić się, żeby później mieć dobrą pracę.
Bardzo chciałam, bardzo chciałam się rozwijać i to się udało.
Wspierajmy osoby niepełnosprawne. Ty również możesz. Zobaczmy, jak pomóc im w codziennym funkcjonowaniu.
Nie parkuj auta i nie zostawiaj wypożyczonego sprzętu w trasach przejścia czy na chodnikach. Nie korzystaj z wind przeznaczonych dla osób z niepełnosprawnością. Bądź otwarty i życzliwy. Bądź wyrozumiały i nie oceniaj. Akceptuj. Nie przypominaj o różnicach, jakie was dzielą.